Przechodzimy do dzisiejszego tematu. Od zewnętrznego oderwania się, czyli od przywiązania do jedzenia, do opinii innych ludzi, spraw świata zewnętrznego, który nas otacza, do oderwania wewnętrznego, które w rzeczywistości jest o wiele, wiele ważniejsze. Ale nie wolno nam nigdy całkowicie porzucić oderwania zewnętrznego. Zawsze powinniśmy sobie czegoś odmawiać. Przez całe życie robić coś, czego w danej chwili nie mamy ochoty robić. Na przykład świadomie zjeść coś, co nam mniej smakuje, albo zrezygnować z czegoś, co bardzo byśmy chcieli mieć. Albo gdy widzimy, że coś sprawia nam trudność, jak to było u mnie, gdy miałem głosić kazanie bez przygotowania, zrobić właśnie to, co kosztuje nas więcej wysiłku. Tak powinniśmy postępować zawsze. Ale teraz przechodzimy do drugiego punktu, który ciągle powinniśmy powtarzać. Wewnętrzne oderwanie. Powinniśmy odłączyć się od naszego własnego ja, od siebie. I tu mamy pierwszy ważny tekst z tomu pierwszego w numeracji według grupy studiującej świętego Hannibala między numerem dwadzieścia cztery a dwadzieścia siedem. Jezus zaczyna od świata zewnętrznego, który otacza Luizę, a następnie przechodzi do oczyszczenia wewnętrznego. Po tym, jak Luiza już zrobiła pewne postępy w oderwaniu zewnętrznym, czyli nie przeszkadza jej już tak bardzo opinia innych ludzi. Nie niepokoi jej to, co o niej mówią. I wtedy Jezus mówi, cytuję: Teraz jesteśmy sami, nikt nie może nam przeszkodzić. Czy nie jesteś teraz szczęśliwsza niż wcześniej, kiedy musiałaś jedną za drugą osobę zadowolić? Widzisz, łatwiej jest zadowolić tylko jedną osobę, Jezusa. Musisz sobie wyobrazić, jakbyśmy byli sami na świecie. W Luizie zapanowała cisza, nie krąży już wokół tego, co inni o niej powiedzieli, gdzie ją skrytykowano, gdzie ją obrazili czy pochwalili. Teraz jest już więcej spokoju. Jezus jest obecny i nikt już nie może przeszkodzić. To dokładnie to samo, o czym mówiłem wcześniej. Powinniśmy sobie uświadomić, że wszyscy ludzie wokół nas są narzędziami Boga, a więc z każdym człowiekiem, którego spotykam, mam do czynienia z Jezusem. W twoim mężu, w twoich dzieciach, w twojej żonie, jeśli jesteś mężczyzną, w sąsiedzie, w każdym jest obecny Jezus. Zawsze mam do czynienia z Nim.
I tak powinniśmy to sobie wyobrażać. Cały czas w moim życiu spotykam Jezusa. A Jezus pragnie uczynić nas zupełnie podobnymi do siebie. I właśnie dla tego wewnętrznego oczyszczenia najważniejsze jest wyniszczenie własnego ja. Jezus mówi: aby móc wlać moje łaski w twoje serce, chcę, byś zrozumiała, że z siebie samej nic nie możesz, że nie jesteś w stanie nic zrobić sama. Jezus mówi też, że strzeże się dusz, które mówią, ja mogę coś zrobić sam, sama, które przypisują sobie zasługę za to, co uczyniły. To mi dobrze wyszło, to ja osiągnąłem, osiągnęłam. A co się wtedy dzieje? Cytuję. Wystrzegam się tych dusz, które przypisują sobie to, co czynią, a przez to chcą dopuścić się tak wielkiej kradzieży moich łask. Natomiast wobec tych, które znają same siebie, jestem hojny i wylewam na nie moje łaski strumieniami, wiedząc dobrze, że nic sobie nie przypisują. Wtedy więc dokonuje się wielkiego rabunku łaski, ponieważ wszystko, co czynimy dobrego, nawet każda dobra myśl, którą możemy pomyśleć, jest łaską Bożą. Bez Boga nie możemy nic. Nie możemy się poruszyć, chodzić, mówić, niczego uczynić. Natomiast wobec tych, którzy znają samych siebie, czyli wiedzą, że z siebie nic nie mogą, Jezus jest hojny i wylewa na nie swoje łaski w obfitości, ponieważ wie, że nie przypisują sobie niczego. A więc jeśli chcemy otrzymać wielkie łaski od Jezusa, musimy dojść do tego poznania. Z siebie samego nic nie potrafię, do niczego dobrego nie jestem zdolny. Wszystko dobre we mnie zawdzięczam Bogu. Tak naprawdę każdego wieczoru powinniśmy odmawiać wielką modlitwę dziękczynną. Dziękuję Ci, że dziś mogłem być dobry. Dziękuję Ci, Jezu, że dziś z cierpliwością znosiłem męża, żonę. Dziękuję Ci, że dziś miałem dobre, życzliwe myśli, że na zniewagę odpowiedziałem łagodnie. Dziękuję Ci, Jezu, że dziś potrafiłem znieść samego siebie. To Ty byłeś we mnie. Jezu, dziękuję Ci, że zniosłem moją chorobę. Musimy dużo więcej dziękować, bo wdzięczność jest bardzo ważnym środkiem, który prowadzi nas do uznania własnej nicości. Bo jeśli za wszystko dziękuję Bogu, co od Niego otrzymuję, to staję się wewnętrznie zdrowszy. Nie mogę wtedy rozwijać kompleksów niższości, bo widzę, że jestem wartościowy. Nie dlatego, że jestem lepszy od innych, ale dlatego, że Bóg we mnie jest. Nie jestem wartościowy dlatego, że coś potrafię, lecz dlatego, że żyje we mnie Bóg.
Przejdźmy teraz do następnego tekstu z tomu trzeciego z trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćsetnego roku. W tym momencie Luiza już głęboko zrozumiała, że z samej siebie jest niczym. Szukając Jezusa, słyszy od Niego, że łatwiej znajdzie Go w swoim wnętrzu, gdy zejdzie głęboko w swoje nic. Za każdym razem, gdy Luiza zagłębia się w to przekonanie, z siebie samej nic nie mogę, nie odnajduje pustki, ale Boga. Wszystko. To właśnie w naszym nic odnajdujemy Boga. Gdy naprawdę pojmiemy, że nie możemy nic z siebie, wtedy odkrywamy, a jednak mogę czynić dobro, więc Bóg jest we mnie. Nie da się wtedy już pomyśleć, że Boga nie ma, albo że jestem sam, sama. To niemożliwe. Kto mówi jestem sam, Bóg mnie nie słyszy, w tym coś jest nie tak, coś tam się nie zgadza. Jezus tłumaczy to w tym tekście tak. Kiedy człowiek zagłębia się w świadomość swojego nic, to tak jakby budował w sobie głębokie fundamenty. A na głębokim fundamencie można postawić wysokie budowle. Im wyższy ma być dom, tym głębszy musi być fundament. Podobnie im wyżej chcemy dojść w świętości, tym głębsza musi być nasza pokora. Zacytuję Jezus. Fundamenty zbudowane nad nicością oznaczają, że boska ręka działa tam, gdzie jest nicość i nigdy nie miesza swoich dzieł z dziełami materialnymi. Mury bez otworów dookoła oznaczają, że dusza nie może mieć żadnej łączności z rzeczami ziemskimi. Tak, że nie ma niebezpieczeństwa przeniknięcia nawet odrobiny kurzu, ponieważ wszystko jest dobrze zamurowane. Jedyne połączenie, na jakie pozwalają te mury, to połączenie z niebem. To oznacza z niczego do nieba, z nieba do niczego. Takie jest znaczenie otworu w sklepieniu. Dla mnie największym przykładem tego jest święty Franciszek z Asyżu. On miał niezwykle głęboką pokorę. Bóg mógł udzielić świętemu Franciszkowi tak wielu łask, właśnie dlatego, że Franciszek nigdy niczego sobie nie przypisywał. Zawsze mówił, jestem mały, niczego sam z siebie nie potrafię. Wszystko dobro, które we mnie jest, pochodzi od Boga.
Po swoim wielkim nawróceniu, które trwało kilka lat, Franciszek zgromadził wokół siebie wspólnotę, a wraz z nią rosła cześć i uznanie dla niego. Jego bracia zaczęli go czcić jak świętego jeszcze za życia. A jeszcze bardziej stało się to po tym, jak na górze Laverna otrzymał stygmaty. Wtedy, jak przekazują świadkowie, Bóg uniósł go na sto metrów w górę, a jeden z braci to widział. Tam wysoko otrzymał święte stygmaty, a potem z powrotem zszedł na ziemię. Nie mógł już dobrze chodzić, więc posadzono go na osiołku. Franciszek pogrążył się w głębokiej ekstazie i nie zauważył tego, co wokół niego się działo. Ludzie po drodze odcinali kawałki jego sznura habitu, robili relikwie, nie zdając sobie sprawy z jego świętej prostoty. W pewnym momencie Franciszek odzyskał świadomość i zobaczył, co się wokół niego dzieje. Powiedział wtedy: czy nie wiecie, że wciąż mógłbym jeszcze zgrzeszyć, że nadal jestem zdolny do każdej słabości? Oddałem Bogu moje życie, ale nadal jestem tym samym słabym człowiekiem jak wcześniej. On nigdy nie zapomniał, że jest zwykłym człowiekiem, że ma swoje słabości. I właśnie to było jego głębokim fundamentem. Dlatego Bóg mógł mu udzielić tak wielkiej świętości. My również musimy w sobie kopać ten fundament jak najgłębiej, naprawdę uświadamiać sobie, z siebie nic nie potrafię. I dlatego nie powinniśmy się dziwić, jeśli coś nam nie wychodzi. Wtedy wystarczy powiedzieć spokojnie: Jezu, to zupełnie normalne, to właśnie ja. Jeśli choć na chwilę mnie puścisz, to zostaje tylko to, co się teraz wydarzyło. W tym tekście Jezus mówi dalej, że ta wewnętrzna budowla, która w nas ma powstać, potrzebuje wysokich murów, a te mury nie mogą mieć otworów, to znaczy nie mogą mieć zgodności z rzeczami ziemskimi. To jest obrazowa mowa. Co Jezus chce przez to powiedzieć? Znaczenie jest proste. My nie powinniśmy kierować się tym, co uważa za ważne duch tego świata. To, co w świecie wielkie i cenne, dla Boga często nie ma znaczenia, a to, co dla Boga jest wielkie, dla świata wydaje się śmieszne, słabe. To są ci pokorni, którzy ustępują, ci, którzy są mali. W oczach świata są głupi, w oczach Boga wielcy.
I to właśnie Jezus ma na myśli, gdy mówi żadnej zgodności z rzeczami ziemskimi. Musimy się strzec, żeby nie myśleć po świecku. Jeśli nadal mierzymy się miarą ducha tego świata, to nasze wewnętrzne budowanie będzie krzywe, zawali się. Przejdźmy teraz do następnego fragmentu z tomu dwunastego Księgi Nieba. Przyglądamy się tu różnym tekstom, w których Jezus mówi o wewnętrznym oderwaniu. W tym miejscu Luiza jest już mniej więcej w połowie drogi duchowej. Luiza doszła do tego, że czuje się całkowicie niezdolna do czegokolwiek. I w tej bezsilności Jezus przychodzi jej z pomocą. Cytuję. Im bardziej dusza wyzbywa się siebie, tym bardziej ja ją przyoblekam w siebie. Im bardziej wierzy, że nic nie może zrobić, tym bardziej ja działam w niej i wykonuję wszystko. To jest ogromny krok duchowego rozwoju dojść do tego punktu, w którym człowiek czuje się niezdolny do działania bez Boga. Luiza czuje się całkowicie bezradna, słaba. Bez Jezusa nie może nic. Jezus mówi, że u większości z nas wciąż jeszcze jest w nas takie przekonanie, poradzę sobie, dam radę, jakoś to ogarnę. Ale właśnie tego nam jeszcze brakuje, dojść do miejsca, w którym powiemy z głębi serca, z siebie nie potrafię nic. Nie potrafię na, nawet dobrze mówić. Potrzebuję całkowicie Twojej pomocy, Jezu. Bez Ciebie nie przyjdzie mi do głowy żadna dobra myśl. Bez Ciebie nie potrafię znieść krytyki, nie dam rady, zaraz się obruszę, będę obrażona, zareaguję ostro. Jezu, ja nie potrafię sam. I Jezus odpowiada, im bardziej dusza ogołaca się z siebie, uznaje, że nic nie może, tym bardziej ja działam w niej. Im bardziej wierzy, że nic nie potrafi, tym więcej ja w niej czynię i tym bardziej odczuwa i doświadcza mojej pomocy. Następny fragment pochodzi z tomu czternastego, gdzie Jezus tłumaczy, jak On w nas działa. Porównuje to do rolnika, który sieje ziarno. Rolnik najpierw robi bruzdę ziemi, dopiero potem wkłada w nią ziarno, a na końcu przysypuje je ziemią. Jezus mówi, że te bruzdy to symbol tego, jak poszerza nasz umysł i serce, były zdolne przyjąć Jego łaskę. W chwili, gdy zrozumieliśmy, że życie w Bożej woli jest czymś wyjątkowym, Jezus właśnie wtedy otworzył w nas ziemię i zasiał ziarno łaski. To ziarno, ta drogocenna perła, jak mówi w Ewangelii, przykrywa ziemią, która, jak mówi Jezus, jest naszym nic, naszą słabością, biedą, ubóstwem duchowym.
Ta ziemia nie pochodzi od Boga, bo Bóg nie ma słabości. On bierze ją od nas. A przecież każdy wie, jak ważna jest dobra ziemia, urodzajna gleba, by mogły rosnąć owoce. Podobnie jest z nami, choć wolelibyśmy być czystym ziarnem Bożym, bez żadnej ziemi, bez słabości. Chcielibyśmy być doskonali, reagować na krytykę spokojnie, uśmiechać się z pokorą, przyznawać rację drugiemu, nie czuć się urażeni. Ale rzeczywistość jest inna. Ciągle odkrywamy w sobie ziemię. Ale ta ziemia nie jest zła. Ona pomaga, by łaska Boża mogła w nas wzrastać, bo przez nasze słabości wciąż uczymy się, że bez Boga nic nie możemy. To pogłębia nasze duchowe fundamenty. Jest jednak pewne niebezpieczeństwo. Jeśli ziemi jest zbyt dużo, to ziarno może zostać przyduszone. Jezus mówi, że wystarczy cienka warstwa, dwa trzy centymetry, ale my często nakładamy pół metra. Dzieje się tak, gdy zaczynamy się zadręczać swoimi słabościami. Dlaczego jestem taki wrażliwy? Dlaczego wciąż jestem dumny, przewrażliwiony, zraniony? Zaczynamy analizować, szukać przyczyn, wspominać dawne urazy, bać się kolejnych sytuacji, zamykać w sobie. Wtedy przychodzi lęk, smutek, zniechęcenie, depresja. I Boże ziarno w nas zostaje przyduszone. Ale kto żyje w Bożej woli, tego to nie dotyczy. Ten, który świadomy samego siebie mówi, to normalne, że znów mi się coś nie udało. Jestem mały, słaby, nie potrafię nic. Wszystko dobre, co we mnie jest, to Bóg we mnie. Taka postawa tworzy doskonały klimat duchowy. Nie skupiaj się więc zbytnio na swoich błędach i słabościach. Zrób rachunek sumienia do spowiedzi, owszem, ale nie analizuj ich bez końca. Pracuj nad sobą, oderwij się od różnych przywiązań, ale nie zatrzymuj wzroku na sobie. Bo gdy przestajesz się koncentrować na swoich słabościach, tworzy się doskonały klimat duchowy i zostaje tylko cienka warstwa ziemi, a wtedy, mówi Jezus, ziarno szybko rośnie i przynosi obfity plon. Dlaczego? Bo patrzysz na Jezusa, a nie na siebie. Jezus porównuje to do sytuacji, gdy uczniowie byli z Nim na jeziorze. Gdy zerwała się burza, przerazili się i zaczęli wylewać wodę z łodzi, wołając: Panie, nie obchodzi Cię, że giniemy. Jezus wstał, rozkazał wichrowi i falom uciszyć się, a potem zapytał, dlaczego boicie się, gdzie wasza wiara? Podobnie z Piotrem, który chciał iść po wodzie do Jezusa. Dopóki patrzył na Jezusa, szedł po wodzie, ale gdy spojrzał na fale, na głębiny, na własny strach, zaczął tonąć.
I Jezus powiedział, czemu zwątpiłeś małej wiary? Tak samo jest z nami. Jeśli patrzymy na Jezusa, a nie na swoje słabości, lęki, na niebezpieczeństwa, które nam zagrażają, to nawet wśród burzy naszego życia nic nam się nie stanie. Ale gdy skupiamy się na sobie, zaczynamy tonąć. I teraz już ostatni tekst z tomu trzydziestego. Nie ma tu nic nowego, tylko potwierdzenie. Poznanie własnego nic jest konieczne, by przyjąć wszystko od Boga. Jezus mówi, to moja Boża wola pozwala duszy poznać jej nicość. Kto żyje w mojej woli, będzie coraz mniejszy, nie większy. W miarę jak postępuje, coraz głębiej pojmuje, że sam z siebie jest niczym i nic nie może bez Boga, bez Jego pomocy. I dalej, gdy dusza poznaje swoje nic, ja natychmiast wypełniam ją sobą. Moja wola nieustannie tchnie w to nic, by płomień życia Bożego w niej ciągle się palił. A więc jeśli chcemy płonąć dla Boga, musimy zanurzyć się w naszym nic, bo wtedy Bóg nas wypełnia i rozpala w nas ogień swojej obecności. Już było powiedziane, że mamy wiele dziękować i to nowy punkt, gdzie możemy dziękować, przez to, że poznajemy, że sami z siebie nic nie możemy. Cała wydajność to Boża wola. Dziękuję Ci, Boża wola, że pozwalasz mi rozpoznać, że z siebie nic nie mogę. Wszystko to Ty we mnie. Natomiast jeśli człowiek zaczyna myśleć, dam radę sam, jestem wystarczająco silny, potrafię to, wtedy już żyje z siebie, a nie z Boga. Jezus wyraża to tak: tylko moja wola sprawia, że stworzenie uświadamia sobie swoją prawdziwą nicość. Natomiast bez naszej woli stworzenie uważa się za coś, a wszystko pozostaje poza tą nicością. Zadanie domowe na przyszły tydzień. Nie porzucaj pracy nad oderwaniem zewnętrznym. Zastanów się, od jakiego przywiązania zewnętrznego powinieneś się w tym tygodniu oderwać. Co cię jeszcze wiąże? Od tego spróbuj się uwolnić. Codziennie powtarzaj krótką modlitwę: ja jestem niczym, Bóg jest wszystkim. Możesz oczywiście robić też i inne rzeczy, zwłaszcza dziękować Bogu, jak już dziś o tym mówiliśmy, ale to niech będzie twoje główne duchowe ćwiczenie. To jest zadanie nie tylko na tydzień, ale na całe życie. Na zakończenie Jezus przez kapłana udziela błogosławieństwa przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. Niech was błogosławi i umacnia w Bożej woli Bóg Wszechmogący i Miłosierny. Amen.